Patrzcie na Kubiksa!
To jest
Patrz, jaką ma koronę!
No
Resource pack serwerowy.
Noirak, Setie, Nexe, Bremu, Jawor, Blaszka, <laughs> Lis, Biały, Wafel, Tobiasz, Young Miki. Kto wygra czat? Ile ludzi? Ile ludzi? Co jest? Halo?
Oj. Dlatego tak szybko.
Co robimy, chłopaki?
Ty w ogóle
Dobra,
też zrobił
ten, ten program, że Ewron, coś jest, to, to głośniej, to mam to
Do grzybka chodzimy.
Ewron, my mamy do pogadania później.
No proszę.
Właśnie.
O, jest!
No może.
O, wchodzimy do grzyba, czat.
Ale to jest ciemno.
Wyścig.
Dobra, uwaga, słuchajcie. Zapraszam wszystkich to na trybunę.
Craft serve.
A, no dobra.
Nie, to my będziemy oglądać?
Ustawcie się. Nie, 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 ustawcie się w takim kółku i przedstawię wam zasady.
Juniorki jadą, my oglądamy.
Motyw jest taki, że event będzie polegać na tym, że będziemy jeździli na świniach. Na świniach, nie? To będzie taki super wyścig. I zasady są takie, że należy przejeżdżać przez takie czerwone kółka. Hejka. Należy przejeżdżać przez takie czerwone kółka, które są zrobione z particlesów, więc jak ktoś...
Znowu te kółka.
tak.
A, to te, które nie działają.
dwadzieścia jeden osób na masakrze P O G.
Nie, Teraz.
Jak na jakimś serwerze publicznym.
Jasne, jasne, już idę, już idę.
I taka ważna kwestia, że jak będzie odliczanie na początku, to nie polecam się ruszać jakoś szczególnie, bo plugin może was wywalić, co nie będzie fajne.
Okej.
E, do dyspozycji będziecie mieli łuk i wędkę, z łuku można strzelać.
Mm.
Wędka to jakby służy do prowadzenia świni. I
Ale do innych graczy strzelać?
No, a do kogo?
Dokładnie tak.
Ej, a co w przypadku, jeśli mam...
I polecam przestawić sobie wędkę na lewą rękę przy użyciu F.
Pog?
A co w przypadku, jeśli mam ostatnie życie?
No to, no to koniec, no to koniec.
No to, będzie smutno.
Przynajmniej zginiesz w sposób chwalebny, na świni.
Koniec
Tylko że teraz zmieniliśmy zasadę. W momencie jak już teraz nie dostajesz bana, tylko zostajesz usunięty z whitelisty i znowu musisz aplikować.
Tak.
Aha, okej.
I tym razem
Biedny Jack. Boże, Mandzio się znęca nad juniorami.
I teraz taka ważna informacja, złote płytki naciskowe dają jakieś fajne boosty.
O,
Natomiast Żelazne dają minusy.
jak Mario Kart.
O,
Jakie, jakie?
Żelazne dają minusy.
Pamiętajcie, dwa minusy dają plusa.
Dobra, dobra.
Jeśli ktoś będzie chciał wyjść, to wtedy jest komenda ukośnik R C leave i można sobie wyjść. E, I teraz bardzo ważna kwestia, osoby, które nie biorą udziału w wyścigu, nie mogą wchodzić na tor.
Patrzcie na Kubiksa!
To jest
Patrz, jaką ma koronę!
Główna nagroda.
Resource pack serwerowy, kurna, tylko po to kazał nam zainstalować.
Tylko po to kazał.
Komiks, ta korona jest dzisiaj do wygrania, czat. Ej, Pogers, co? Ej, Kozak korona?
Główną nagrodą wyścigu, oprócz tego pierwsze miejsce dostaje trzy tysiące dolarów.
Yeah.
Ale korona ma taką jedną magiczną zdolność, mianowicie jak macie ją na głowie, to dostajecie efekt Speeda jeden.
Wow.
Cały czas.
O,
Tak.
A da się ją ukraść?
Szybka korona.
No to jest normalny itemek, więc jak zabijesz kogoś, to możesz mu go zabrać.
E, na wyścigu jest ukryty skrót, tak tylko powiem. Możecie go...
O kurde, skrót.
Teraz już jest ukryty, jak o nim powiedziałeś.
No właśnie Jest ukryty, ale należy go znaleźć. Jest...
Czy będzie runda próbna?
E, nie, ale będziemy robili najpierw, myślę, bo ogólnie jest nas dużo, więc myślę, że podzielimy się jakoś na dwie rundy.
Oj tak.
Zrobimy po dwa okrążenia i później zrobimy z najlepszych graczy z tej rundy jakieś finałowe okrążenie.
A będziemy mogli z góry oglądać jakoś?
Eee, Możecie
Ja już wracam.
proponuję, proponuję włączyć G M Spectata dla wszystkich, bo
oglądać na minimapce.
no, plus jeden.
wtedy na było słabo bardzo.
O, o, fakty.
Wtedy masz live'y, wiesz, z patrzenia w ścianę, nie?
No, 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 albo musisz po streamach skakać.
No, to już jest decyzja
Mega mądra uwaga, Nexe, naprawdę.
Prosimy.
Dziękuję, dziękuję bardzo, Jezu święty.
Mega, mega, mega.
Ale mi dzisiaj, nie wiem, co się dzieje.
Zaraz coś
Mandzio jest dla mnie miły, Ewron jest dla mnie miły, Niech Jawor będzie dla mnie miły.
Grzybowa korona.
Nie, naprawdę, Nexe, pochwa...
Nie dzisiaj.
Naprawdę się postarałeś.
Jest nas dwudziestu, więc będziemy się musieli podzielić na dwie rundy po dziesięć osób.
Kurde,
I teraz robimy taką, tak, podzieliłem na dwa. I teraz zrobimy taką akcję, że dziesięć pierwszych osób, które napisze coś na czacie, leci w pierwszym wyścigu.
Ja nie chcę być w pierwszym.
Mm, dobra.
To trzeba być ulanym, żeby pierwszym chcieć jechać.
Dru- No przecież drugi mają lepiej.
jechać? No
<laughs> Będą trasę znali.
O nie, o nie, ej, to niedobrze. Ale dobrze, dobrze,
Druga runda lepsza.
Już za późno.
Lis na świni,
I Tobiasz też jest w pierwszej rundzie, okej, uff.
Przecież to jest zero I Q w pierwszej rundzie jechać.
Ile okrążeń, Beku?
No halo, ktoś musi być dziesiąty.
Myślę, że na tych świniach to jedno nam wystarczy.
Zaczynamy od trzech okrążeń.
Halo, to dziesiąta osoba nie dołączyła.
Jeszcze
Halo, co mam wpisać? Co mam wpisać?
No
Nic.
To pomarańczowe.
Kliknij na czacie.
Klik,
A, dobra,
to zielone. Nie, to pomarańczowe.
A można spektejcika poprosić?
jest, jest, widzę.
Oj,
tutaj masz guziczek, tutaj.
tak, oj, tak, tak,
Zobacz.
Guziczek do spektata jest?
Tylko nie ma guziczka. A nie, jest u góry.
dziesięć osób.
Jest, jest. A nie działa.
Nie działa.
Panie guzik nie działa, proszę podpiąć do prądu.
Dziwne, u mnie działa.
E, zaraz Molka włączę ten wyścig.
Molka S.
Tak.
O!
O,
O! O!
Z przodu jestem.
O Boże, ja latam.
I teraz...
A my dostajemy jakieś...
Cześć, ewron.
Nie ma, wędki nie ma.
E, Czy, czy ja jestem
Nie ma itemu.
Dobra, słuchajcie.
O, lis.
Nie no, normalnie, Normalnie wyglądasz w miarę.
Ale będzie jazda. Wyścig na świniach, co jest?
E, one chyba są przyznawane, jak się zaczyna.
Aha, bo świniam w drugą stronę pójdzie.
okay.
Dobra.
Idzie, no ale dobra.
Synu, dasz radę, wierzę w ciebie.
Gdzie ty jesteś?
Przed tobą, latam.
Mów mi, chodź na inny...
Nie, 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 nie ma oszukiwania, uspokój się, ty cwaniaku.
Dobra, dobra.
No, nie polecam się teraz ruszać.
Noirak, Setie, Nexe, Bremu, Jawor, Blaszka, <laughs> Lis, Biały, Wafel, Tobiasz, Young Miki. Kto wygra czat? Jadą!
No i i polecam wsadzić do drugiej ręki.
A,
A i te...
Jawor na
Ja,
ja co, Jawor pierwszy?
Później Noirak, Miki przegonił Nexe, Nexe powoli, nie potrafi się opanować.
Tobiasz wygrywa. No tak.
O nie.
Nie. No proszę was, żeby Karakan...
Ej, jak Karakany wygrają koronę, to trochę wstyd, no.
Miki, Miki jest pierwszy.
Miki!
Miki to jeszcze, ale Tobiasz?
Jak to jest drogi? Bremu, ale zaraz. Oj, to już.
Ale jak zasuwa!
Miki to chyba wszystkie power-upy po drodze zbiera po prostu.
I pamiętajcie o skrócie. Trzeba
Pamiętaj, Miki, pamiętaj o skrócie, już ominąłeś dwa razy.
O
O, co? No i znowu Karakan pierwszy, co jest?
No co wy robicie?
Wafel!
Wafel chyba wygrywa.
Wafel pierwszy!
Nie, Wafel jest na prowadzeniu.
Jazda!
No już nie jest.
Co oni mają za jakieś...
Co jest? Bremu drugi?
Nie,
A ja byłem na złoty. Leci.
Co jest? Czemu mnie zatrzymało?
Coś jak świeci.
Tobiasz wygrywa.
Ma radioaktywną świnię.
Tobiasz, dawaj.
Oj, oj, no. Noirak, jedziesz! Dobrze!
Trzeba! Polska górą!
Ja jestem taki wolny!
Nie! Ty też zatrzymałem.
Dobrze, Noirak wygrywa, dobrze, dobrze.
Ja byłem
Brze- Co? Co?
Od razu mówisz, że nie opłaca się używać Bremu.
On jest szybszy niż ja na spekcie.
Też potwierdzam. To Bremu, jak ty tak szybko jedziesz?
Bremu, ale to napisz na power up.
Tak, napisz na priv, napisz na priv.
Na priv.
No nadal nikt skrótu nie otworzył.
No nie!
No nikt nie użył
Ukośnik speed.
A, to, to był tamten przycisk.
Dobrze, Noirak.
Ale może Może ktoś użyje skrótu w drugim
O,
Ej, a gdzie jest skrót?
okrążeniu?
Ile okrążeń?
Noirak, dawaj. Noirak, ty prowadzisz?
Teraz jedziemy trzy okrążenia.
Ten lis jak na tym zasługa.
Tobiasz, Bremu i Noirakcik. Patrzcie, top trzy.
Przy...
Oj, nie trafił w power upa. O nie, i Bremu.
No właśnie nie wiem, o co chodzi, no moja moja przyslowowała, no
Ej, a chłopaki, możecie skakać?
A gdzie jest ten skrót w ogóle?
Nie.
O!
Bremu, kliknij guzik.
No nie,
Zaraz
Bremu guzik!
Gdzie jest guzik?
Zaraz po prawej będziesz miał guzik.
Noirak z łuku.
No, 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 no nie wiem.
Ej, gdzie jest guzik?
A, chyba zaraz Noirakta wyprzedzą. Znaczy Bremu. Przepraszam.
Bremu leci. Dawaj, Bremu, teraz.
Oj, tutaj po prawej stronie będzie guzik.
Skrót,
Po prawej stronie.
Bremu po prawej stronie guzik.
Co jest?
Złoty guzik, złoty guzik!
Dawaj!
A bez kitu jest złoty guzik.
Oj, chyba nie tak to było.
O!
Nie.
No nikt nie trafił.
Nacisnął.
Bo przyspieszyło w tym momencie.
No, to jest
Lis jak
Halo?
Karakan pierwszy, karakan, no!
No spokojnie, to dopiero A,
A to jest drugie okrążenie? Drugie okrążenie.
Bremu go wziął tam. Ale poszedł.
Bremu jest
Halo?
Czemu to nie?
O, tu jest.
Ty, on jest szybszy niż ja na spekcie.
Dobry jest.
Ja znalazłem inny skrót, a nie wiem, czy ja popsułem mapy.
czasu na
Ta, ja, ja, ja popsułem mapę, bo ja wziąłem, myślałem, że to jest skrót, a teraz ominąłem.
O,
Już popsułeś mapę.
A, już kliczowane.
No właśnie, gra,
O, ktoś ponad skrót otworzył.
Się dzieje?
Myślałem, że ktoś to wygrywa,
Scrollem możecie sobie przyspieszyć
Scrollem do- do przodu.
ale chyba robił drugie okrążenie.
A bez kitu skro... Co?
No, no tak.
Co?
Fuck!
No widzicie?
Od kiedy tak jest?
Scrollem faktycznie się przyspiesza.
To ja, to ja znalazłem, to ja znalazłem.
Tak, to, to, to Mandzio znalazł.
O, jedzie Bremu. Bremu i Tobiasz, a tutaj gdzieś jest przejście otworzone.
Ja pierniczę, no.
Grafa, może w międzyczasie nam powiesz, jakim cudem coś zepsułeś?
A ten skrót to gdzie jest? Aj, tu w lewo.
Gdzie?
Bo tu jest takie przejście.
A to przejście jest otwarte już!
O,
A oni to otworzyli komendą.
otworzyłem chyba, nie?
Nie, Z je otworzył.
Zostaje już otwarte.
Dobra, Bremu in.
Bremu dajesz!
Go, Bremu.
No nie może Tobiasz wygrać!
Boże, Bremu i Tobiasz!
Tak? Przychodzi
No to przepraszam, jak ja kliknąłem guzik, to dla mnie tylko powinno się otworzyć, a nie ty, dla tych karakanów.
E, tak.
Bremu, masz wolną świnię szybko, bo karakan.
Co to ma być?
No ja.
Karakan!
Ja
No co wy?
Karakan!
Tak blisko!
Co?
W sekundzie, ja szukałem tego przycisku cały czas.
Tobiasz wygrał.
Dobra.
Bremu, jak tak szybko jeździsz?
No, z czwarty byłem.
Musisz- Nie,
Naciskałeś coś, czy tylko po
piątej wafelek.
no trzymaj po prostu ten.
Karakan wygrał czat.
Nie, to i tak nic nie daje.
Prawy?
Nic nie daje. To czasem ci po prostu wejdzie speed, czasem nie.
Ale No.
I kto teraz?
Eee, Czy mogę poprosić T P, bo mnie przeteleportowało do Jake'a, który z jakiegoś powodu y, jest u Grafa.
Graf.
Co?
U Grafa w bazie.
Kenziego też przeteleportowało.
A ja, jak tryb obserwatora wyłączyć?
Tak. <laughs> Niektórzy tam są. Co tam
Chyba tutaj trzeba nacisnąć.
Mnie też przeteleportowało.
O,
O, dziękuję.
A ja niewidzialny jestem.
E,
O, już jestem.
A ja czemu wafel jest na świni, skoro był piąty?
A co to za krągnięcie było? To mieliśmy się zamieniać.
Hej, to czy...
Nie skończyłem! Nie dojechałem do końca.
Wafla zdublowaliśmy.
O, to ja byłem piąty w takim razie. Z- Ja
Nie, byłem piąty, właśnie się tak zacząłem zastanawiać, bo mam trzy na trzy.
Nie, ja tobą, Nexe. Ja byłem piąty.
A
Minąłem cię.
Minąłem gdzieś checkpoint.
Czy ktoś inny jest piąty?
Wafel jedzie jeszcze.
Ej, czy można T P?
Dobra, to-
A, a jak wyglądają checkpointy?
O, ja
Możesz mi usunąć już?
Partikle czerwone.
Checkpointy to są takie samo jak wtedy na łódkach.
A, okej, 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 okej,
było, wiesz?
Wygraj dla nas.
Identiko.
No zobaczymy no.
Hej, Jawor.
Zobaczymy, co to będzie. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ale Pogers to z góry wygląda.
Ale były emocje na jeżdżeniu świni, kurde.
Ale fajnie.
No i tak jakiś protipik?
No szczerze, po prostu nie, nie jechać, nie wchodź,
Jedź.
Ze scrollem szybciej.
nie wchodźcie w tą samą...
Nie próbuj się cofać, żeby znaleźć skróty, bo ja na ścianę wjechałem i myślałem, że to, to zrobię skróta, ale ominąłem
Okej.
A w ogóle to trzeba klikać prawym przyciskiem, żeby karmić tą świnkę, czy ona po prostu
kompletnie kółeczko.
Nie.
jedzie i tyle?
Ja trzymałem, ale nie, chyba nie trzeba.
Sama jedzie. Sama jedzie.
Ej, a te srebrne przyciski mają negatywny efekt, czy też...
Tak.
No
Tak.
Tak, negatywny.
spowalniają cię czasami kompletnie.
Ja bardzo często, bardzo często trafiałem na odporność,
Pomagam cię zatrzymać.
Oho.
ten, na ogień i tyle, więc super, no. Tyle było.
No dobra, czat, zobaczymy, co to będzie.
O,
S K K F trzy zero.
Jest, brawo!
Tylko...
Jest!
Teraz to-
Brawo, Wafel!
jest, Nice,
O, jest.
Nice, nice.
Tylko dwie minuty później niż reszta.
Nie, brawo, to poproszę, żeby tutaj
Jedziemy, wędka w drugą rękę i wjeżdżamy tylko na złote płytki, tak?
A my spektatora możemy, tak?
No tak.
E, tak.
Dobra.
A z łuku nie będę strzelał, ponoć się nie opłaca.
Nie można już włączyć chyba, skoro dziesięć osób doszło.
Dobra.
Jest jakiś komentator, który będzie komentował, czy nie?
O, jest.
Dobra.
Nie
No, super.
Jak spectata włączyć?
wiem. Y, Nacisnąć ten przycisk na command bloku.
E, tutaj masz command blocka, Tutaj, no, tutaj-
U, pięćdziesiąt sekund.
Ej, jak
ewron za mną. Ej, wędka w którym slocie będzie?
O,
Pierwszy.
Daj.
Pierwszy. Drugi jest łuk.
Nie używaj łuku.
No,
Łuk nie, useless.
Dobra, Polska górą.
Nie no, Tylko trzeba dobrze
Życzę wam wszystkim powodzenia.
No.
A lepiej na F pięć czy nie?
Nie.
Za ile macie start?
F pięć.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia, zero.
Ewron, sojusz?
Mhm, mhm.
Działa.
Walduś, we mnie puść.
Dobra, jedziemy.
Zostaw, Waldek, wygrywasz to, bo Nitasiego nie ma. to Może free będzie dzisiaj.
Stresuję się.
Tak potem Nitashi zgarnie nagrodę.
<laughs> Korona mu koronę.
Dobra, zaraz.
Dobra, poszli
O, o kurde.
Ewron na początku w ogóle zrobił jakiegoś...
Jak oni tak szybko, jak tak szybko jedziecie?
Czekajmy sytuację.
Słowa kliknąłeś! Torek na prowadzeniu z Sedi.
Spokojnie, nadrobię.
Elo, Ewron!
O!
Spokojnie.
O, Torek się zrobił
O, Torek!
Ale leci! Ale leci!
Sedi, to twój koniec! O, jaka prędkość!
Ale...
O!
O nie!
Stary, doganiasz mnie, stary!
No nie!
Jadę, synu, to dla ciebie!
Cytrox wygrywa.
To dla naszej rodziny! Dla rodziny gówniaków!
Uważaj!
Skam jaki!
No Torek, ty sobie żartujesz, Torek? To jakieś żarty.
Masz mega przewagę.
Dzięki, dzięki. Next
Tutaj dopiero, tutaj
Chcę prędkość. No co ja dostałem? Jakieś...
Dobrze, Hitek, jedzie.
Nie wiem, co dostałem.
Daj.
O, trafiłem Kenjiego. O, jadę, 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 jadę.
Serio?
Dobra,
Co się dzieje?
Już przejechał?
O kurde, dobra.
Dobrze, byczki.
Sitek, jesteś
Rakieta! Co jest grane?
Jesteś, jesteś jedną trzecią.
Boże, mandzio.
Jesteś jed, jedna trzecia okrążenia do przodu.
Ej, to jest jakiś R N G w ogóle. Prędkość, proszę. Ja nic nie dostałem.
Powolnił,
Co jest tak zielone?
Ale
Czemu jestem taki wolny?
Jadę, jadę. O teraz, ale on,
Ale idzie, ale idzie.
Ej, Czemu Citroxa widzę, jakby był ten...
O, dobra, zasuwam.
Na spektatorze?
Mam jak coś, tam.
Odporność na efekty. Fajne. Ale jestem szybki, super.
Citrox cały czas
O, Ceri mnie wyprzedziła. Super.
No.
Czy jestem ostatni?
Kogo zdublował?
Zaraz będzie dublował.
Kogo?
Ej, skróty są otwarte czy nie?
O, prędkość!
Idę, bo się boję.
Dawaj już i
Sitek, Sitek, Sitek nie ma co.
Prędkość.
Przewagę, że możesz sobie iść ze dwóch kawę
Prędkość, proszę, please. Prędkość.
Przecież się zdubluję zaraz.
O, dobra, jedziemy. Tu, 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 tu.
No nie, ja nie mam farta do tych efektów. Odporność na efekty, super, super. Dobra, teraz, teraz, teraz prędkość. Co ja dostałem? Strzały dostaję ciągle jakieś. Czy ja jestem ostatni? O, w końcu prędkość po dziesięciu odpornościach na efekty, super.
Nie.
Skrótu użył.
Użył, użył, no ładnie.
Ustawione wszystko.
Tak, Jake, wierzyłem w tym momencie wtedy tutaj.
No.
Jak, a kto jest pierwszy? Co?
Halo! Co to za agresja?
Czy ty już wygrałeś? A nie, teraz kończysz, teraz jest koniec.
Uwaga!
Ja pierdzielę, ale żeś szybciutko ładnie.
Ile to sekund?
Tobie, Tobiaszowi zajęło cztery minuty czterdzieści, ty zrobiłeś to, wydaje mi się, w około, nie wiem, trzy coś.
Zaraz się dowiemy, jak wszyscy skończą.
Trzy minuty, no.
No nieźle.
Eee, Graf chyba musisz kliknąć przycisk. Albo nie, nie da się.
O, kolejna strzała, super, przyda się.
Chyba spamować.
Fuck.
Ja nie dostałem praktycznie.
Druga runda teraz, czy jak?
Cały czas odporny.
Nie,
Nie no,
Niektórzy jeszcze jadą, okej?
Niektórzy na pierwszym okrążeniu.
Nie śpiesz się S K K F.
Odporność na efekty, dzięki.
O, jest jakaś świnia.
Kurwa.
Moje marzenia się spełniają.
Idziemy na to.
Jest.
Świnia mi zniknęła.
Udało się.
Jake, mogę screena, gratulacje, mogę screena?
Jasne, pewnie.
Ty no, wjeżdżam na dwadzieścia płytek i nic mi nie daje.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Zagramy duo?
Tak,
Nie, spoko, nie poddajemy się.
Mogę
Tak by the way, potki nie działają.
Nexy, gdzie jesteś? Chodź, zrobimy screena. Nexy.
Ja
Te potki na speeda.
Jestem, chodź,
Absolutnie okropny wyścig, tego wymazać z pamięci.
robimy. Miejscu, którego nigdy nie osiągnę.
Dobra, kto jeszcze jedzie?
Nie, nikt, ja zwiedzam.
Dobra, screen zrobiony.
No dupę mi pokazałeś, jak
Bremu, ja nie wiem, jak ty tak zapierdzielałeś.
Dobra,
Ale wydaje mi się, że to jest na zasadzie, że jeżeli jesteś pierwszy, to zgarniasz wszystkie boosty, jeżeli nie popełnisz błędu, no to nie ma jak
Nie, to jest chyba R N G naprawdę, bo Citrox raz szybciej jechał, raz jakiś...
no.
jakiś Tak, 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 odporność na jakiś...
Spowalniało, no.
Uwaga, meta.
Jedną płytkę, ja dostałem
Meta, dojeżdżam!
Ale to jest
No my ewron razem cały go!
Widzę
Jakiś czas i nas prześcigali bez
Dawaj,
nice.
Witam wszystkich fanów!
Dajesz,
Yeah! Piękny wyścig.
Dojechał.
Jeszcze ktoś jest po tobie.
Ktoś jeszcze jest.
Jeszcze Inarek.
Ja.
Ej, nie jestem ostatni, czat, okej?
Ja nie
Nie jestem, nie jestem ostatni.
Bo byłeś...
Ej, ja mam protip, który wykminiłem na końcu. Można w parę złotych płytek wjeżdżać.
No. E, robiłem to od drugiej rundy, nie, nie pomagało to.
Robiłem to od początku i też nie pomagało.
Też próbowałem.
Eskacz to wyhaczył, ale
<laughs> Tak wygrałeś.
Wyhaczył chłop.
O, i uwaga!
Oj, tak, tak. I kto? Jest, przedostatni, dziewiąte miejsce.
cztery dwanaście, elegancko.
Niecałe, dwadzieścia
My mieliśmy, My mieliśmy cztery.
Oj, byczki.
Ale Mandzio był przede mną.
Mamy
To co, druga runda?
Citro.
Ale to bardzo prosty sposób jest whitelist remove Mandzio.
Druga runda.
Właśnie chciałem proponować.
E, teraz lecimy dwa okrążenia.
Kubica.
O kurde.
Tak.
Monka giga.
A finał?
Tak, finał będzie na dwa okrążenia.
Top czternaście.
Ta.
I czternaście osób bierze udział. Na razie nie dołączajcie. Powiem wam, kto może dołączyć i, powo- i będziecie klikali kolejno.
Okej.
Dobra.
Okej.
Możesz odpalać Malka.
Czy możemy dodawać ludzi po pozycjach, bo jednak kto pierwszy kliknie, ten jest z przodu.
Mm, chyba tak.
O, ja, ja zrobiłem live, ja zrobiłem live.
E, no dlatego-
E, wiesz co, Torek? Chyba nie, bo ja kliknąłem ostatni, ty, ja przy pierwszym wyścigu byłem na drugim slocie.
A, bo ja kliknąłem jako pierwszy i byłem na pierwszym miejscu.
A-
Bo, bo u nas to tak było, u nas to tak wyglądało.
myślałem.
tak.
No, no, no.
No to jest różnie, dobra, ale słuchajcie, pierwszy jest Tobiasz Gaming, e, drugi jest Citrox,
Karakan.
Jestem.
trzeci Bremo. Jedziemy po pozycjach, nie? Czwarty Torcik, piąty Neurach.
Aha, Kiślu. A Kiślu skąd się wziął?
Kislu.
Jeszcze nie może, halo, proszę wejść.
Kiślu nie brał udziału
Dobrze, Rafał, dobrze.
Rafał przyszedł, coś kliknął.
Proszę wejść, nie oszukujemy.
Przyszła policja i patrz jak się
Wędkę dostaniecie jak na święcie dopiero będę.
Chłop, to nie na bieżąco jest.
Kiślu.
Ale Ej, Kiślu na juniorstwo.
Podejdź do niego i powiedz, że czy mógł nie zapytać się, no podejdź i starać.
Stary się pyta, czy wędkę dostanie, nie?
Dobra, słuchajcie, e, po Neurachcie wchodzi ewron,
Kiślu w ogóle policjantem zostaje. Dobra, czekajcie, to ja biorę tabliczkę.
e, potem Zeti, Robotnik Walduś, e, M R Blaszka, Teddy
Walduś,
Latanko.
Minecraft, Nexa, Nexa trzy trzy trzy, e,
Walduś to jest mój zawodnik.
To ja.
Kozioczek, Graf
Nexe trzy trzy trzy.
A, bo jeszcze jest inny Nexe, no racja.
i Jake. Citrox, Torcik.
Karakan uważ na Wojanowice nie wrócą.
E, Okej,
Dołączył, czy nie?
Co?
to niech Cedi wejdzie.
Co?
O,
O.
Dobra.
Dobra. Komu kibicujecie, czat? Jest Kenzie, Citrox, Bremu, Blaszka, Jake. Kto tam jeszcze? Sedi, Walduś, Zeti, Nexted, Neurach, Tewron i tyle. Komu kibicujecie? Ja oczywiście mojemu synkowi, Neurachcikowi.
G G.
Ale w sumie jakby Jake coś wygrał.
Zaraz się zaczyna.
Citrox znowu se tam świnie podrasuje jelo.
Zobaczymy, kto komu świnie podłoży. Ha!
No, o, ha, ha, gra słów.
A ja czemu Tobiasza nie ma?
Jest.
Jest, na samym końcu.
Jak to nie ma?
Jest.
Jest na końcu.
A, faktycznie, faktycznie.
Pod grzybem.
To jest po to, żeby zbalansować.
Karakan.
Drugi raz niestety.
A, jeszcze Graf, bo Graf jest lisem białym przecież.
Nie ma
Jazda.
Ruszyli!
No i pojechali.
No i nie. No!
Ruszyli.
No i super.
Oj, hitek, boost.
Odporność na efekty.
Oj, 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 buścik.
super.
Efekty, genialnie.
No nie, no płytka nie dała.
O, Zeti, Zeti!
Nie,
O, ktoś to chyba wygrywa.
Oj, w ścianę wleciał, oj, oj, oj.
Czemu tak wolny jestem?
No nieźle.
Zeti, co ty się obijasz o ściany?
No blind jestem, na ślepo.
Co?
Co?
Już tak
Bremu, pochwałę!
Bremu! Bremu!
Dobrze, jak- Jak Bremu wygra, to w sumie będzie
Bremu robi dużą przewagę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
spoko.
Jest,
Słuchajcie, Bremu jest pierwszy.
Musisz.
Bremu pierwszy?
A,
Ja.
Tak, prowadzi.
oczywiście, że tak, oj tak, tak. Torek na drugim miejscu, no lepiej być nie może.
Chyba znowu Spira dostał.
Przejechałem przez wszystkie złote i...
Czekajcie, jak to za Bremem, Torek, Zeti i Graf na
Tak,
Dobra, przejście szybko.
czwartym. Torek!
Oj, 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 Torek, Ola, przejście.
Pędź!
Ukradłeś mi półpłytkę, Torcik.
Torek, Bremu.
Siema!
To Nexe.
O nie!
Nie, co wy tak szybko?
Czekajcie, co, co się dzieje? Co jest? Ile ludzi? Nie, no nie, Graf nie wygrywa.
Strzelaj do tyłu, strzelaj do tyłu, strzelaj w Citroxa, Citrox nie może tego wygrać.
O Boże, jakiego speeda teraz dostał Graf.
Bardzo dobrze. Citrox wygrywa, to od razu wojnę robimy. W ogóle nawet możesz od razu odłożyć koronę.
Efekt, świetnie.
Bremu, dobrze!
Ale go dowalił,
Czy ja mogę szybciej?
Let's go!
Let's go!
Ja też chcę szybko, come on!
Bremu pędzi, pędzi.
Nie no halo, no.
Bardzo dobrze.
Efekty dwa razy.
Graf na trzecim miejscu, Walduś, Walduś dogania. Teraz na tym zakręcie.
O, tam jest. Dziękuję.
No,
Bremu,
Jestem ślimakiem.
O, tam i tak dobrze było.
Walduś,
Bremu wygrywa póki co.
Graf,
O, niewidzialność zostałem, super.
Różne efekty.
Kenzie, Zeti, ewron się świeci, Tobiasz, no i Synek na końcu. Kto jest pierwszy? Bremu jak zasuwa, patrzcie.
Sedi idź do tyłu!
Nie.
Bremu no, pierwszy zdecydowanie.
Nie.
Ale A, zaraz.
Jazda świnia!
Teraz może.
Ja jestem
Patrzcie, oni... A bo tu, bo ty Bremu skrótem nie pojechałeś, Walduś cię dogania.
Nie,
I Bremu
Co?
No, ale cię zrobili! Karakan skrótem!
Dobrze!
Junior skrótem, co?
O nie!
Patrzcie, Kenzie pierwszy!
On dostaje speedy, no co to jest?
Nie! Co?
Nie! Dopiero
Czy Tobiasz wygrał?
Ale tam trzeba naciskać Ten, te, te, dźwignię, tak?
Tak blisko.
Nie, nie mówcie, że
No
Nie, to było otwarte już.
Tobiasz wygrał.
Tobiasz wygrał!
Chyba znowu ja otworzyłem skrót.
To jest bardzo fajny medal. I tysiąc dolarów. E, to nie wiem, Malka niech ci przeleje, bo ja jestem biedny. Na drugie miejsce był Kenzie.
Bremo, dlaczego ty nosisz dywan?
Ej,
To, czy to jest twój prezent?
Witam.
Jako zwycięzca dywan dostałeś brązowy?
Ale
Chleb Gosia z koronę będzie miał, no koronę będzie miał Tobiasz.
O, jak się, o, jak się cieszy!
Ej, wyobrażacie sobie, wyobrażacie sobie wojnę ten, w Ereborze Karakany versus ten?
I dwa tysiące dolarów.
Nie Karakany.
Jezu.
Ale byłoby łatwo.
Przecież Tobiasz by nas wszystkich wyklikał.
I teraz e, zapraszam e, Tobiasza na pierwsze miejscu.
Co?
Wy możecie się na chwilę odsunąć, zaraz to wrócicie.
Brawo.
Brawo.
O,
Nie no, jeszcze tego nie bijcie, no wiecie.
Tobiasz.
Jeszcze nie, spokojnie.
Nie, ale no, jakby wiecie, ładnie polecieli, no.
No. Uwaga, złoty medal. I Korona.
Dobra, chleb go!
O!
Wow.
Jak się rzucili.
No, to co? Powodzenia. A kto ma koronę?
Tobiasz.
Kurde, ktoś złapał, nie wiem, nie wiem.
A, nie. tak?
Tobiasz ma.
Ale to sprawdźmy, aby na pewno.
I trzy tysiące dolarów dla Tobiasza.
Co robią?
Wszyscy już walą.
Dawaj, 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 dawaj,
No nie.
O!
No i tyle.
A ja perły nie mam.
To ma perłę? Adventure mode!
Dobra, panowie.
Masz? No jak, no jak, mam,
Mamy, ej, do podziału, do podziału, do podziału,
Do podziału, do podziału.
Jest.
Dobra, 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 dobra.
Daj screena
Ej, masz Neuracht? Chodź szybko, synek, chodź za mną szybko. Synek, synek, za mną, chodź szybko,
Ale Neuracht,
Idziemy, chodźcie, idziemy.
tam jest Ender Chest.
Dobra, to co, to walimy chyba, nie?
No, do podziału, Torek,
Tak, biegnij, Neuracht, biegnij.
Biegnij!
Wojna!
Schować!
Do Ender Chesta!
Ender Chest przy portalu.
Wal go, wal go!
Ej, bo zrzucę tą koronę, bo zrzucę.
Zostawić mojego syna!
Ej, no!
Jabłko je, jabłko je!
Co za chłop?
Jezus, co tu się dzieje?
Neuracht do Ender Chesta!
Rzuciłem.
A może założysz koronę?
O nie!
Co wy robicie?
Maria.
Co to za zamieszki są?
No,
Ja.
Co jest grane? No to nie
Kto ma, kto ma? Nexe ma!
Nie ma,
Nexe ma! Nexe ma!
No, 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 no,
Nexe ucieka!
Co za patusiarnia?
Ale dotykać Nexa, nie dotykać Nexa, Nie dotykać Nexa.
Nie mam, nie mam, nie mam, serio, serio, nie mam, nie mam, nie mam. Nie mam, nie mam, mogę was wejść na mojego Facebooka za dwie minuty, zobaczycie, że klikamy teraz.
Nie doty- Co, wafel, tak, tak, chcesz niego strzelić? Chcesz niego strzelić wafel?
Dobra, za godzinę, za godzinę
Chcesz niego strzelić wafel? Chcesz niego strzelić wafel? Tak, chciałeś niego strzelić?
Ja jeszcze im stręża rzuciłem.
Tak, wafel, chciałeś niego strzelić?
Nie!
Tak naprawdę to teraz się zaczyna prawdziwy event.
Tak to się kończy wafel, tak to się kończy strzelanie.
Nie miał, nie miał, nie miał.
Teraz się zaczął prawdziwy event.
Kto ma koronę? Niech się przyzna.
Kto ma koronę?
Neuracht, Neuracht będę przejście sto procent.
Ej, Nexe, Nie mam.
Nie mam.
Nie.
Nexe, Nexe,
Dobra, y, już po moich itemach, fajnie.
Tak?
zabiłeś mnie, gdzie są moje itemy?
Ja właśnie wyrzucam, Jake, twoje itemy, proszę bardzo.
Czekaj, czekaj, gdzie masz itemy swoje, gdzie jesteś?
Tak.
Ja też moje itemy bym
Nexe tutaj.
Ja tylko to podniosłem, wiesz?
zgarnął z chęcią.
Czekaj, to, tu jest Paweł W, to moje, łopata Boża, też moje.
No, to nie moje.
Co za dzicz.
To moje itemy.
To nie było moje, to nie było
O,
dzięki.
moje, to nie było moje, to też nie było moje.
Co, Lokaju?
Dobra,
Ej, kto ma tą koronę w końcu?
Kto ma koronę? Jawor ma sto procent, że Jawor ma.
Ja-
Jawor ma? No możemy
Jawor ma koronę?
Jawor
No, Jawor miał, Jawor miał Uciekam.
Uciekam. Możecie mnie zostawić? A ale możecie mnie zostawić?
No jakim cudem Jawor ma, jak został zaklepany?
Nie.
Ej, a czy ma?
O Boże.
Miał?
Czy nie?
I co miał?
Nie
Nie miał.
No, nie,
Nie,
Karakan go zabił, co to
Jakiś karakan mnie zabija.
Karakan?
Proszę tylko tej tabliczki nie wciskać, dziękuję.
Naszego Jaworka zabił karakan?
Karakan! Jawor z murem za Jaworem.
Bremu miał koronę, co?
Z twoich, z twoich ust, ewron, brzmi to niesamowicie.
Bremu jako jedyny wyszedł.
Tak.
O, Bremu. No nie, No to Bremu.
Czyli wszyscy się walili.
No to fajnie, zobaczymy koronę za miesiąc.
Ale był
Był zwycięzcą, należało mu się.
Trzeba to przyznać, fajnie, fajnie, że ma.
Fajnie.
No.
No super, dobrze, brawo Bremu.
No to co, to- Na razie.
To super event.